Cześć, dzień dobry, ja mam na imię Gabi i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Była mała przerwa dwutygodniowa i pewnie teraz troszkę będzie to tak wyglądało, bo bardzo dużo się u mnie dzieje, bardzo dużo zmian i trochę nie mam przestrzeni na to, żeby regularnie tutaj nagrywać, ale oczywiście będę się starała to robić, chociaż różnie wychodzi. W każdym razie skończył się listopad, misie wróciły tutaj na tło, więc to oznacza, że czas podsumować sobie ostatni miesiąc, listopad, który nie był dla mnie czytelniczo najlepszy właśnie w związku z tymi wszystkimi zmianami, które się u mnie dzieją. Przeczytałam tylko 4 książki, co jest absolutnie najgorszym wynikiem od początku tego roku, a pewnie jeszcze dłużej. I w tym niestety nie było ani jednej zachwycającej mnie książki. Większość to były rzeczy, które mnie dość mocno rozczarowały. Była tylko jedna pozycja, która mnie zaskoczyła, chociaż nie jest takim ogromnym zachwytem, no ale przynajmniej było to jakieś pozytywne zaskoczenie. No ale dobrze, są 4 książki, więc o tym Ci dzisiaj opowiem i zapraszam Cię na podsumowanie. Listopad zaczęłam od dokończenia Milczących Bliźniaczek, reportażu, którego byłam bardzo, bardzo ciekawa, szczególnie, że słyszałam o nim bardzo różne opinie. Przede wszystkim też chciałam zobaczyć film, ale nie udało mi się jeszcze załapać na seansę w kinach. No i ta historia była z początku dla mnie bardzo intrygująca, ponieważ mamy tutaj właśnie historię bliźniaczek, które nie mówią, nie komunikują się ze światem zewnętrznym, komunikują się tylko ze sobą, czasami językiem, który wydaje się być wymyślony, choć później okazało się, że to po prostu jest standardowy angielski, tylko słowa wypowiadały bardzo szybko, a do tego przesuwały akcenty, więc dla kogoś, kto słuchał ich z boku, wydawało się, że to brzmi jak jakiś zupełnie dziwny nowy język. W każdym razie dziewczynki znalazły sposób, jak komunikować się ze sobą. Otoczenie miało też poczucie, że one potrafią się komunikować trochę bez słów, wyczytują doskonale swoje gesty, swoją mimikę, drobne ruchy, więc faktycznie tutaj ten kontakt z nimi był bardzo, bardzo utrudniony. No a z czasem dziewczyny zaczęły mieć kłopoty, zaczęły mieć trudności z prawem, trudności w szkole, trudności z rówieśnikami, w zasadzie z każdym, również ze sobą nawzajem, bo okazało się, że dziewczyny tak bardzo siebie kochają, a jednocześnie są od siebie tak mocno zależne, że trochę nie potrafią tej relacji jakoś sobie uporządkować, trochę nie potrafią się w niej odnaleźć, nie wiedzą za bardzo, jak funkcjonować nawet ze sobą nawzajem. No i ta historia, tak jak mówiłam, z początku była dla mnie bardzo, bardzo intrygująca, bardzo ciekawa i dla mnie to jest taka historia, którą można fantastycznie opowiedzieć i można zrobić z tej historii naprawdę rewelacyjny reportaż skupiający się na psychologii dziewczyn, na ich zachowaniach, No i trzeba jeszcze oczywiście całkiem nieźle to napisać. Niestety autorka tego reportażu moim zdaniem zupełnie nie podołała temu zadaniu i w pewnym momencie ta książka była dla mnie tak koszmarnie nudna, że naprawdę bardzo ciężko mi się przez nią brnęło. Nie miałam w ogóle ochoty wracać do tej historii. Kompletnie nie obchodziło mnie, co się tam dalej dzieje, więc dla mnie to jest bardzo, bardzo zmarnowany potencjał. Słyszałam, że film jest o niebo lepszy, więc na pewno jeszcze kiedyś sobie ten film nadrobię. No ale niestety reportaż to było dla mnie bardzo duże rozczarowanie. Był nudny, słabo napisany, źle moim zdaniem ta historia była poprowadzona, źle były rozłożone akcenty, no i generalnie ten reportaż po prostu się nie udał. We współpracy z wydawnictwem poznańskim czytałam i recenzowałam Powróconych, czyli książkę laureata Nagrody Nobla z 2021 roku. To jest dla mnie książka bardzo nowa pod wieloma względami, bo mamy tutaj sagę o miłości, o stracie, o wojnie i ona jest osadzona w Afryce Wschodniej na początku XX wieku, więc dla mnie zupełnie rejony literacko nieznane. No i ja byłam tą książką całkiem zaciekawiona, szczególnie, że no, Nagroda Nobla to jest też nagroda, która no, jest dla mnie pewną rekomendacją i nie czytam oczywiście tylko książek, które zdobywają nagrody, ale lubię od czasu do czasu sobie to nadrobić, wiedzieć, co się dzieje w tym literackim świecie, kto te nagrody zgarnia i za co. Natomiast niech najlepszą recenzją tej książki będzie to, że ja nie za bardzo pamiętam, o czym ona była, mimo że minął niecały miesiąc od jej przeczytania. Dla mnie to była książka zupełnie nieangażująca, choć na początku wydawała się ciekawa, czyli w sumie podobnie jak przy Milczących Bliźniaczkach, tak później zupełnie do mnie nie trafiła, nie czułam się zaangażowana, nie podobała mi się, nie potrafiłam się wkręcić, ale w przeciwieństwie do Milczących Bliźniaczek, tutaj ja nie twierdzę, że to jest źle zrealizowana książka, że ona jest źle napisana, że jest nieciekawa tak obiektywnie i tak dalej, i tak dalej. Nie, ja doskonale zdaję sobie sprawę, że to nie jest po prostu powieść dla mnie, że ja nie do końca się w niej odnalazłam, że to nie jest mój typ literatury, mój typ prowadzenia narracji, mój typ historii, ale doskonale rozumiem, dlaczego ta książka może się komuś podobać. No niestety to nie jest powieść dla mnie. Mamy tutaj historię kilku różnych osób, mamy właśnie wojnę w tle, mamy kwestię kolonizacji Afryki, co w ogóle było strasznie dla mnie ciekawe i te wątki faktycznie były dla mnie bardzo interesujące, choć znów nie do końca zostały ugryzione tak, jak się tego spodziewałam, tak jak tego oczekiwałam po tej powieści, więc no dla mnie to jest znów dość spore rozczarowanie, ponieważ nie zaangażowałam się, raczej to była dla mnie nudna powieść i też dość długo mi zajęło, żeby przez nią przebrnąć i chyba <laughs> dlatego ten miesiąc ostatecznie wyszedł tak słabo, bo sięgałam po takie książki, w które nie potrafiłam się tak na maksa wkręcić, a że mój czas na czytanie został zminimalizowany, no to niestety Wyszło jak wyszło, więc ja Powróconych ze swojej strony niestety nie mogę polecić, choć powtarzam to jeszcze raz, to nie jest zła książka, to po prostu nie jest książka dla mnie, więc jeśli czujesz, że mamy bardzo podobny gust literacki, no to może nie warto tracić swojego czasu na Powróconych, ale jeśli masz ochotę spróbować i przekonać się na własnej skórze, no to myślę, że mimo wszystko warto. Nie uważam tej książki za stracony czas, nie uważam, że nie powinnam jej przeczytać i nie żałuję tego, ale nie jestem pewna, czy będę jeszcze sięgała po książki tego autora. To jedno pozytywne zaskoczenie, o którym wspomniałam na początku filmu, to Galatea Madeline Miller, autorka pieśni o Achillesie, którą czytałam i które uważam za takie pozytywne, w porządku czytadło. Nic wielkiego mnie ta książka absolutnie nie zachwyciła, bo moim zdaniem nie ma czym zachwycać. I z Galateą jest trochę podobnie, choć to, co mnie zaskoczyło, poza tym jak malutka jest ta książeczka, jest pięknie wydana, ale jest to opowiadanie, to, co mnie zaskoczyło, to temat, ponieważ mamy tutaj historię Galatei, kobiety, która była posągiem, została wyrzeźbiona i później przez boginię ożywiona i jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Ale jest to historia pełna przemocy i poruszająca właśnie temat przemocy wobec kobiet. I to mnie bardzo w tym opowiadaniu zaskoczyło. Ja się tego zupełnie tutaj nie spodziewałam. Nie spodziewałam się również sposobu, w jaki autorka zdecyduje się o tym opowiadać, czyli sposobu takiego bardzo bezkompromisowego. Tutaj nie ma owijania w bawełnę, przemoc jest nazywana przemocą i jest to bardzo dosadne, co mi się podobało i uważam, że Galatea miała ogromny potencjał na bycie świetną powieścią, tylko właśnie gdyby była powieścią, a nie opowiadaniem, bo dla mnie to opowiadanie było za krótkie, ja też może nie najlepiej odnajduję się w aż tak krótkiej formie i może to dlatego, bo z tego co czytałam, to faktycznie dla niektórych to opowiadanie jest wystarczające. Ja bym chciała więcej, ja bym chciała się dowiedzieć więcej o psychologii postaci, o jej backgroundzie, o emocjach, o tym wszystkim, o czym najbardziej lubię czytać w literaturze. No tutaj tego nie było oczywiście, bo w opowiadaniu nie ma na to miejsca, nie ma na to przestrzeni. Ale to było naprawdę pozytywne zaskoczenie, bo spodziewałam się po Galatei czegoś podobnego do pieśni Achillesa, o Achillesie, jakiejś takiej słodkiej, uroczej historii, a tymczasem dostałam obuchem w głowę. Naprawdę zupełnie się tego nie spodziewałam, więc za to plus. No ale tak jak mówię, przez tę krótką formę mimo wszystko czuję niedosyt i życzyłabym sobie, żeby Galatea jednak była taką pełnoprawną, mięsistą powieścią. Na końcu przeczytałam jeszcze książkę z mojej zdrapki 100 książek do przeczytania. Wylosowałam tym razem powieść O czym szumią wierzby. Bardzo się ucieszyłam z tego, bo to jest literatura dziecięca, a ja, tak jak już mówiłam, nie miałam za dużo czasu, żeby czytać jakieś grube tomiszcza, więc no cieszę się, że wylosowałam tę książkę. Niestety okazała się być ona okropną pozycją.
Taką, która moim zdaniem powinna już odejść do lamusa, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo moralizatorstwa i bardzo dużo postaw, których ja nie chciałabym, żeby moje dziecko się uczyło. Mamy tutaj bardzo dużo dziwnych zachowań, takich bardzo przestarzałych i bez wyjaśnienia tego dzieciom odpowiednio. Uważam, że mogą zrobić więcej szkody niż pożytku, a no nie oszukujmy się, jeśli chodzi o lektury w szkole, no to nie zawsze są one omawiane tak, jak być powinny, zazwyczaj nie są omawiane tak, jak być powinny. No i ta książka nie była ani zabawna, nie była ani ciekawa, ani nie niosła ze sobą mądrego przesłania. Nic nie było tutaj dobrego, nie było nic, co ja uznałabym za wartościowe i nie chciałabym, żeby moje dzieci, czy żadne dzieci w ogóle to czytały i próbowały z tego cokolwiek wynieść, bo jako dorosła, świadoma czytelniczka to jestem w stanie to wszystko zauważyć, jestem w stanie po prostu odłożyć tę książkę, zapomnieć i powiedzieć, że była beznadziejna, no ale jeśli to jest lektura w szkole, no to już widzę pewien problem. I naprawdę to jest dla mnie jedna z najgorszych książek tego roku. Dałam jej 2 gwiazdki, to jest druga książka w tym roku, która otrzymała aż tak niską ocenę, bo dla mnie ta książka jest po prostu szkodliwa. Więc ja kompletnie jej nie polecam, choć pisałam z kilkoma osobami, które mają do tej powieści duży sentyment, również do ekranizacji, do animacji i ja w ogóle nikomu nie chcę niczego odbierać, zresztą tych wersji filmowych, serialowych nie widziałam. I rozumiem, że ta książka niesie ze sobą jakieś takie miłe wspomnienia, jeśli czytało się ją za dziecka oczywiście, no ale jeśli się to czyta jako dorosła osoba, to trudno nie zauważyć tych wszystkich dziwnych zachowań, tych postaw, które nie są uważane, moim zdaniem, nie powinny być uważane za dobre, czy za moralne, czy za etyczne, więc no niestety dla mnie to jest duże, duże nie. Tak, jak widzisz, to było chyba najkrótsze podsumowanie miesiąca w tym roku. Udało mi się przeczytać tylko 4 książki i no większość z nich była słaba i mocno, mocno rozczarowująca. Jedynie ta Galatea to takie światełko w tunelu. Koniecznie daj mi znać, co Ty ciekawego przeczytałaś w listopadzie i jaka książka była Twoją ulubioną, a jaka wręcz przeciwnie, której mi nie polecasz. A tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!